Sitem płynęli, po morzu płynęli, sitem płynęli po morzu, mimo przyjaciół, uwag i rad. W burzliwy, wietrzny, niebezpieczny świat. Sitem płynęli po morzu, a gdy odbili od brzegu w swym sicie, wszyscy krzyknęli, wy się potopicie, a oni: płyniemy na wiatry i burze, co tam, że sito nasze nie jest duże. My sitem płyniemy po morzu. Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie ręce mają. Po morzu pływają w sicie. Sitem płynęli, po morzu płynęli, bo sitem ich była łódeczka. Z chusteczki uszyli żagielek zielony, mast fajki zrobili na sztorcu stawionej. Za linę służyła wstążeczka i mówił, kto widział, jak wyszli na morze, że sito ich łatwo przewrócić się może, że morze ciemnieje, że podróż daleka, że mnóstwo i strasznych przygód na nich czeka. Sitem płynęli po morzu, dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie ręce mają. Po morzu pływają w sicie. I woda zaczęła napływać do środka, zalewać ich sita łódeczkę, więc aby się trzymać i sucho i zdrowo, swe nóżki okryli bibułką różową, zapiętą na śliczną szpileczkę, a nocą ich niby kajutą był słoik i każdy z nich mówił, że nic się nie boi, choć morze ciemnieje, choć morze się burzy, a sito się kręci w kółeczko. Się kręci w kółeczko. Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie ręce mają. Po morzu pływają w sicie. I całą noc długo płynęli, płynęli, gdy się znów słońce schowało, nucili cichutkim i sennym swym chórem, a gong okrętowy odzwaniał im wtórem i echo z gór odpowiadało: o timbalalu, jak przyjemnie mi tu, w tym sicie i w tym słoiku z konfitur, gdy niesie nas hen nasz żagielek zielony, za bladym księżycem hen, w dalekie strony my sitem płyniemy po morzu. Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie Ręce mają, po morzu pływają w sicie. Po Morzu Zachodnim płynęli, płynęli do lądów pokrytych lasami. Kupili tam sowę, niezbędny im wóz, i pełen srebrzystych kupili ulos. I pyszny tort z orzechami, i prosie, i małpkę całą z czekolady, oraz 40 flaszek lemoniady i ser szwajcarski z dziurami.
Dalekie są płynęli powietrzu.
Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie ręce mają, i po morzu pływają w sicie. O, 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 ru, o, ru, o, ru, o, ru, hej, aj, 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 aj. Po latach 20 wrócili z powrotem, po latach 20 lub dłużej, i każdy wykrzyknął, jak oni wyrośli. Byli u jezior i w górach byli ośli, i w strefie strachu i burzy, i pito ich zdrowie, i bankiet wydano, na którym ciasteczka drożdżowe podano. I każdy pomyślał, ach, oddałbym życie, gdybym jak oni mógł także w tym sicie dalekie wyruszyć podróże.
Gdzie płynęli powietrzu.
Hej! Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie, zielone głowy mają i niebieskie ręce mają. Po morzu pływają w sicie.